Witam Was, moi drodzy, w kuchni architekta. Dzisiaj przygotujemy sobie owsiankę wysokoproteinową z budyniem oraz malinami. Przepis jest banalnie prosty. Nawet jeśli masz dwie lewe ręce, to byczku uda Ci się to ugotować. Do garnka wlewamy 200 ml mleka. No, 250 się wlało. Dosypujemy do tego 100 gramów płatków owsianych. To jest ważne, teraz jest istotne i słuchaj. Na małym palniku to ma być. Tak w połowie, nie więcej. Można od razu dać ze 3 słodziki. Teraz do shakera 250 mleka, 20 gram. W moim przypadku to izolat o smaku ciasteczkowym. Wy możecie dać jakikolwiek. I teraz wsypujemy zawartość tej torebki. To trzeba wymieszać. A i to trzeba mieszać, bo jak się nie miesza tego, to jest lipa. I jak to się zaczyna gotować, to musimy wlać ten budyń i wlewając trzeba to cały czas mieszać. Mieszamy to do momentu, kiedy po prostu ten budyń zacznie tężeć. Zacznie się robić gęsty. To przelewamy do miski. Teraz na ten budyń położę te 200 gram skyra, gramów. Cały czas mi się to myli. I na wierzch malinę. Miało być 100, jest 120. Ładnie to widać. No i voilà, gotowe.